Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, nazywam się Marek Rakowski, jestem sekretarzem Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, odpowiedzialnym za prowadzenie kursów małżeńskich i za sprawy rodzinne. Chciałbym zaprosić Państwa na cykl szczególnych wykładów, szczególnych spotkań, zwanych kursem małżeńskim, mającym charakter seminaryjny. Kurs nosi tytuł Jak budować zdrowe małżeństwo, które trwa całe życie. Będziemy koncentrować się na sprawach związanych z budowaniem właściwych relacji w małżeństwie. Mówię będziemy, ponieważ spotkania te prowadzić będę wspólnie ze swoją małżonką Aliną. Oboje posiadamy certyfikat Departamentu Rodziny Generalnej Konferencji Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, uprawniający nas do prowadzenia seminariów małżeńskich oraz poradnictwa rodzinnego. Seminaria, które prowadzić będziemy w Warszawie, specjalnie dla Państwa moja małżonka przyjedzie z Krakowa, będą miały charakter, jak już powiedziałem, seminaryjny, to znaczy, że nie będziemy tylko wykładać, nie będziemy tylko mówić prelekcji, ale damy Państwu możliwość wspólnej pracy w małżeńskich parach. Będziecie mieli możliwość ze sobą rozmawiać, będziecie możliwość właśnie korzystając z tej książki korzystać z różnego rodzaju testów, zadań domowych, które z pewnością zbliżą Was do siebie. Będzie wiele humoru, ale będzie również wiele poważnych spraw. Rozpoczynamy piętnastego stycznia w piątek i przez kolejną sobotę i niedzielę oraz kolejny weekend, piątek, sobota, niedzielę. W sumie na sześciu spotkaniach poruszymy takie zagadnienia jak tworzenie fundamentów dobrej rodziny, wychodzenie naprzeciw swoim potrzebom, szczególnie potrzebom emocjonalnym, sztuka właściwego porozumiewania się, czyli komunikacji. Będziemy uczyć się, jak ze sobą rozmawiać, jak prowadzić właściwą rozmowę, jak wygląda niewłaściwe słuchanie i dzielenie się swoimi problemami. Będziemy również rozwiązywać problemy, będziemy uczyć się przebaczać. Szczególnym spotkaniem, które wywołuje zawsze bardzo wiele zainteresowania i emocji, jest spotkanie sobotnie pod tytułem Dobry seks i o tym będziemy rozważać. Natomiast całość podsumujemy tematem, który nosi tytuł Potęga miłości.
Zaletą naszych kursów jest przede wszystkim to, że prowadzimy je razem jako małżeństwo z dwudziestotrzyletnim stażem. Będziemy dzielić się również swoimi doświadczeniami, swoimi refleksjami. Będzie wiele rzeczy, które wywołują, wywołają z pewnością Państwa uśmiech, ale będą również rzeczy bardzo poważne. Wierzę, że skorzystacie, uczestnicząc w tym spotkaniu. Bez względu na staż, każde małżeństwo, czy to początkujące, czy małżeństwo z wieloletnim stażem, jest mile widziane. Każdy znajdzie coś dla siebie i mogę Państwu zagwarantować, że po wyjściu z ostatniego spotkania będziecie bardzo zadowoleni i podbudowani. Prowadziliśmy te spotkania w wielu miejscach. Chciałbym, myślę, że to będzie najlepsza rekomendacja, podzielić się kilkoma opiniami uczestników naszych seminariów. Kochani, było z Wami wspaniale. Bardzo dobry program, jesteście autentyczni, to działa. Chociaż jesteśmy małżeństwem z prawie trzydziestoletnim stażem, ale podobno nigdy nie jest zbyt późno, żeby się czegoś nowego nauczyć. Seminarium było wspaniałe, wiele skorzystaliśmy dla siebie. Róbcie to nadal, aby pomagać innym. I może ostatnia wypowiedź. Owocem dobrych relacji małżeńskich będą wspaniałe, przyszłe, szczęśliwe pokolenia. Dzięki takim ludziom jak Państwo uda się to osiągnąć. Dziękujemy. Drodzy Państwo, przybywając na seminarium małżeńskie do Warszawy, ulica Foksal osiem, w samym centrum miasta, dokonacie bardzo dobrej inwestycji. Inwestycji w swoje małżeństwo, w swoje szczęście. Dziękuję i zapraszam.